Omówię zadanie loteria. Na wejściu w zadanie loteria pierwsza wartość to liczba testów. W naszym zadaniu będziemy mieli pięć testów. W pierwszym wierszu mamy najpierw początek, w naszym przypadku ta wartość jest równa, początek przedziału, ta wartość jest równa dwanaście, a następnie mamy koniec przedziału, który w naszym przypadku wynosi osiemnaście. Zastosujemy to sito Eratostenesa, dlatego że naszym zadaniem jest powiedzieć, ile w przedziale o początku danym i końcu danym znajduje się liczb pierwszych. To sito troszeczkę zmodyfikujemy. Na początku dodamy do elementu jeden zero, następnie dodamy jeden element zero, żebyśmy liczyli od zera i będziemy sumować, począwszy od drugiego elementu do dwudziestego, to co jest z poprzedniego do naszego aktualnego. I tak, do dwójki będziemy mieli jeden dodać zero, czyli dwa, poprzednie jest zero, mamy jeden, w efekcie mamy jeden. Do trójki dodajemy jeden aktualny, dodać jeden z dwójki, w sumie mamy dwa. Do czwórki dodajemy zero. Następnie to, co mamy w trójce, a mamy dwa, więc mamy dwa. I będziemy teraz zajmowali się piątką. W piątce mamy jeden, dodajemy to, co jest w czwórce, mamy dwa i piątka uzyska wartość trzy. Postępując w ten sposób dojdziemy aż do dwudziestu. I tak w wypełnionej tablicy będziemy korzystali. Teraz wczytujemy nasze dane wejściowe i pierwszą naszą daną jest liczba testów, w naszym przypadku jest pięć. Następnie będziemy czytali aktualny test, naszym aktualnym testem jest jeden i będziemy powtarzali od jeden do liczby testów. Wczytujemy początek, wczytujemy koniec i wypisujemy. Teraz obliczamy K osiemnaście, patrzymy, osiemnaście jest siedem, odjąć początek minus jeden, jedenaście, pięć. I na wyjściu mamy dwa, że występują tu dwie liczby pierwsze. Czytamy następnie drugi wiersz. Drugi wiersz jest początek dwa, koniec jedenaście. Podstawiamy pod K od jedenaście mamy pięć, P od jeden jest zero, odejmujemy i w ten sposób mamy pięć.
Teraz wczytujemy trzeci wiersz. Trzeci wiersz mamy początek dwa, koniec szesnaście. W związku z tym od szesnaście to jest pięć, początek jest dwa, odjąć jeden jest zero, odejmujemy i mamy sześć. Teraz wczytujemy czwarty test. Początek osiem, koniec siedemnaście. W siedemnastce mamy siedem i odejmujemy to, co już mamy w siódemce, bo osiem minus jeden jest siedem, w siódemce mamy cztery, w wyniku mamy trzy. Wczytujemy ostatni test. Ostatni test jest pięć, początek siedem, koniec siedemnaście i w ten sposób wy-, wyszło nam cztery. Dziękuję za wysłuchanie.